Teraz możesz korzystać z programu księgowego RAKS na dowolnym urządzeniu, z dowolnego miejsca na świecie i o dowolnej porze. Wystarczy dostęp do internetu i komputer wyposażony w przeglądarkę internetową. Nieważne, czy to jest Mac, Windows czy Android. Oto przykład działania. W oknie przeglądarki internetowej wpisujemy odpowiedni adres, a następnie logujemy się do wirtualnego serwera. Połączenie jest szyfrowane. Po zalogowaniu na serwer uruchamiamy program RAKS. Logujemy się do programu. Po zalogowaniu mamy pełny dostęp do wszystkich funkcji systemu księgowego w oknie przeglądarki internetowej. Przykładowo przechodzimy do dokumentów księgowych. Wybieramy z górnego menu Księgowość, Dokumenty księgowe. Dodajemy nowy dokument. Wypełniamy dane nagłówkowe, datę księgowania, kod dokumentu, numer dokumentu źródłowego, kontrahenta. Następnie wybieramy schemat księgowy i uzupełniamy dane, kwotę netto, stawkę V A T, konto kosztowe zespół cztery, datę płatności, opis dokumentu z bazy opisów. Zapisujemy. Przechodzimy do generowania deklaracji V A T i pliku J P K. Wybieramy księgowość, deklarację. Wskazujemy sekcję Część deklaracyjna J P K i wybieramy polecenie Dodaj. Zatwierdzamy. Deklaracja została przygotowana. Możemy podejrzeć obliczone wartości. Przechodzimy do eksportu pliku J P K. Wybieramy księgowość, eksport do J P K. Dodajemy nowy plik J P K i zaznaczamy opcję Sprawdź status kontrahentów V A T. Pojawia się raport dotyczący statusów dostawców V A T. Przechodzimy do podpisania i wysłania pliku J P K. Możemy zaznaczyć jednocześnie kilka plików J P K do wysyłki, a następnie wystarczy wskazać i wybrać odpowiedni podpis cyfrowy.
Praca online na programie RAKS daje możliwość powiększenia widoku okna programu, wykorzystując standardową opcję przeglądarki internetowej. Podsumujmy najważniejsze korzyści pracy online na programie księgowym RAKS. Dostęp do aplikacji z każdego miejsca na Ziemi o dowolnej porze. Praca na dowolnym komputerze Mac lub Windows. Brak konieczności inwestycji w serwer lokalny na potrzeby instalacji programu. Brak ryzyka utraty danych lub ich uszkodzenia. Raz na kwartał automatyczna aktualizacja systemu do najnowszej wersji. Możliwość jednoczesnej pracy na programie osób znajdujących się w różnych lokalizacjach. Niski miesięczny koszt dostępu do usługi, jedynie sto pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie za użytkownika. Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. trzydzieści pięć lat doświadczenia. Dziękuję za uwagę.